Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, na czym polega zdrowe poczucie własnej wartości. I tak, co mi przyszło od razu jako pierwsza myśl, to zdrowe poczucie własnej wartości jest czymś, czego nie da się zagrać, nie da się tego udać. Czyli nie można sobie go jakby tak sztucznie na głową gdzieś tam ustawić, tak? Że ja sobie powiem to po prostu, albo wytrenuję się i w mojej mowie i wtedy jak <laughs> będę tak idealnie mówić, to wszyscy będą myśleli, że no ja jestem taka pewna siebie i mam takie zdrowe poczucie własnej wartości. Nie, to nie na tym polega. Okay? Zdrowe poczucie własnej wartości mogę też przede wszystkim od siebie powiedzieć, z mojego doświadczenia, co dla mnie to znaczy. Dla mnie to znaczy, że nie porównuję się z innymi ludźmi. Pomimo moich potknięć, pomimo porażek czy lekcji, które dostaję, to nie biczuję się za to, tak? Tutaj daję sobie tą wyrozumiałość, tą empatię i to kieruję do siebie, zamiast takiego biczowania, takiego hejtu do siebie. Więc to jest dla mnie pierwszy taki punkt. Co jeszcze? No to przede wszystkim też, że akceptuję siebie, jaką jestem na dany moment w tej całości, w tej pełni i z tymi cechami, które są takie bardziej może powiedzmy pożądane przez nasze społeczeństwo, czy nagradzane, tak? Jak na przykład odwaga, taka radość, taka, no chcę powiedzieć taka, kiedy jestem radosna, tak? Czyli też z zachowaniami, które właśnie są akceptowane i można je okazywać, ale też kocham i akceptuję siebie wtedy, kiedy wchodzę w te tak zwane zachowania, które są niechciane w naszym otoczeniu, czyli kiedy czuję złość, kiedy czuję smutek, kiedy płaczę, kiedy boję się i mam ochotę się schować i uciec. Więc to jest ten całokształt. Widzę to, widzę moje obie strony i jednocześnie potrafię do nich tak Podejść właśnie z takim zrozumieniem, z miłością. I co jeszcze też, bo tak odjechałam troszkę od tego tematu poczucia wartości do tej właśnie akceptacji teraz w sumie siebie, ale to jest bardzo połączone, tak? Jedno bez drugiego nie istnieje i jedno z drugim się wspiera wzajemnie i koegzystuje. Także to poczucie pewności to na pewno nie jest porównywanie się z innymi osobami właśnie. I co często ja też zauważyłam, że złapać się właśnie też można na nim w sposób, w jaki się wyrażamy. Czyli dla przykładu, z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że kiedyś dużo częściej łapałam się na tym, że mówiąc coś do innej osoby, kończyłam zdania albo w pośrodku wkładałam takie słowo chyba, może, tak myślę i takie właśnie to było niepewne. To było czuć właśnie, że ja szukam tego potwierdzenia na zewnątrz, tak, że nie mam go w sobie osadzone. Bo bardzo to zauważam na sesjach, jak pracuję z ludźmi, bardzo, naprawdę, kiedy osoba czasami na początku właśnie siedzi taka zalękniona i język jej się plącze, nie potrafi się gdzieś tam tak płynnie wysłowić, przeprasza za to, co powiedziała, cofa swoje słowa, powie coś, a później na przykład mówi nie, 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 już nieważne, wiesz co, nie, zignoruj. Czyli tak naprawdę pokazuje, że nie szanuje wartości tego, co mówi, nie szanuje wartości swoich słów, nie szanuje sama siebie, uważa, że jej słowa są nieważne. Czyli ona jest nieważna. Nieważne jest to, co mówi. A później właśnie, jeżeli popracujemy nad tym lękiem, jeżeli właśnie ja i ta osoba ze mną zbliżymy się do tego lęku, uznamy go, wiadomo, tam już jest cały proces, przez który ja przeprowadzam i od razu widzę, i to jest niesamowite, ja widzę, jak zmienia się postawa ciała tej osoby. Ona zaczyna pewniej siedzieć, rozsiada się tak wygodnie na krześle na przykład, czy na fotelu, w którym siedzi, mówi w przepływie, tam nie ma zająknięcia, tam nie ma chyba, może, takich właśnie zwrotów. Tam jest pewność, tam to płynie, ta odzyskana moc. Czyli ta pewność siebie, to poczucie własnej wartości wraca do tej osoby. Bo ono tam w nas jest. My go po prostu też utraciliśmy w procesie dorastania, tak? Ono zostało tak też zakopane, zagrzebane przez te wszystkie przekonania i lęki, którymi nas obarczono.
I co jeszcze chciałam dodać? Więc właśnie z tym poczuciem własnej wartości to jest właśnie tak, że co ja właśnie czasami obserwuję, że próbujemy go udać. Próbujemy głową sobie jakiś koncept zbudować, czy szukamy właśnie jakichś takich coachingowych bardziej podejść, co nie jest też złe, bo oczywiście one też mogą wspomóc, ale właśnie takie prawdziwe poczucie własnej wartości, taki korzeń, według mnie to jest właśnie coś, co jest w nas, to jest tak nienaruszalne, kiedy to odbudujemy. My stoimy wtedy przy sobie. My wiemy, kim jesteśmy na najgłębszym poziomie. My nie musimy wtedy tego szukać na zewnątrz. My naprawdę nie szukamy takiego uznania. Częściej na czym też na przykład się wtedy łapiemy, że no na przykład, co ja też widziałam, że kiedyś zdecydowanie częściej pytałam inne osoby o zdanie na różne tematy. I oczywiście, że to też znowu jest okej, że sięgamy po różne źródła, ale tutaj da się wyczuć taką różnicę, taką delikatną, subtelną właśnie tą, że to nie było takie właśnie, to nie było takie szukanie różnych źródeł, a było właśnie szukanie takiego potwierdzenia z mojej strony. A co ty o tym sądzisz? Na przykład to i to i coś tam. A jak ty myślisz, na przykład Kasiu, a ty, Agnieszko, co byś powiedziała na ten temat? A w tym momencie niejednokrotnie później nauczyłam się siebie zadawać to pytanie. Jadwiga, a co ty na ten temat myślisz? Ty, co ty czujesz w związku z tym tematem? Ty, Jadwiga. Czyli to samo pytanie możecie sobie nawet wy do siebie zadawać wtedy. Co ja czuję w związku z tym? Co ja bym chciała powiedzieć na ten temat? Bo to już jest też takie poznawanie siebie, swoich preferencji, ja, przed samą sobą, co ja uważam na dany temat. Co jeszcze z tym poczuciem własnej wartości właśnie, co chciałam powiedzieć, że ono ma też swoje korzenie jak zawsze w dzieciństwie, tak? I to też jest bardzo mocno, to jest taki bardzo tam złożony proces, który to zaburzył, bo to nie było jedno wydarzenie, jedna sytuacja, która spowodowała, że my zwątpiliśmy w siebie, że my go zatraciliśmy. Tych sytuacji było parę, to było często wręcz ciągłość. Tak, to się czasami mogło w niektórych domach wydarzać codziennie, nawet parę razy w ciągu dnia, w zależności od tego, jak bardzo dysfunkcyjna była ta rodzina.
I wtedy właśnie my, nie dostając tego od naszych rodziców, tego zachwytu, nie widzimy tego zachwytu w ich oczach, nie widzimy tego, że stają za nami, nie widzimy tego, że potrafią być obecni z naszymi emocjami i z naszymi uczuciami, to wtedy zaczynamy wątpić w nas samych, w nasze ja. To nasze ja, takie to się z angielskiego nazywa to tak zwane self, wtedy się wykształca. Tak? Ta nasza osobowość wtedy się zaczyna rozwijać i my ją dopiero zaczynamy odkrywać, kim ja jestem, co ja lubię, co mnie interesuje, czym jest moja pasja, jakie mam talenty, co ja tu przyszedłem w tym życiu osiągnąć, nauczyć się, czym się podzielić. Tak? Co mnie pasjonuje? Te pytania my dopiero zaczynamy sobie gdzieś tam stawiać, już nie mówiąc o tym, że w ogóle dopiero poznajemy świat. Patrzymy, obserwujemy, jak nasi rodzice się zachowują, jak ludzie wokół się zachowują, tak? Jak nasza rodzina się zachowuje, jak nasze rodzeństwo się starsze może też zachowuje. I na tym budujemy sobie różne przekonania, założenia i uczymy się też sposobu, jak my się później zachowujemy. I także właśnie tam przede wszystkim, jeżeli zabrakło tam takiego, że rodzic pokazywał, że możesz być taka, jaka jesteś. A co to znaczy dla dziecka w takim wczesnym okresie, czyli na przykład w tym najbardziej, najważniejszym czasie, tak? Od urodzenia do 7 roku życia, przecież mówi się, że jesteśmy w tak zwanym falach mózgu teta, gdzie bardzo łatwo nas zaprogramować. My bardzo szybko wierzymy w to, co rodzice do nas mówią. Więc wtedy właśnie tam to się dzieje, tam jest to takie programowanie właśnie nas, takie no czasami niestety niefajnie to wygląda bardziej jak takie tresowanie nas, urabianie do pewnych ramek. I tam to poczucie wartości się kształtuje na całe życie. Czyli jeżeli na przykład kiedy my odczuwamy złość, odczuwamy strach, a rodzic w tym momencie zamiast nas wesprzeć, zamiast dać całkowite przyzwolenie na te emocje, na te uczucia i zamodelować nam, czyli pokazać nam po prostu, jak zdrowo się regulować, jak zdrowo te emocje wyrażać bez ranienia innych osób, to na przykład je neguje i nas zawstydza, albo jeszcze nas zastrasza. To my się uczymy czego? Że my jako ja nie jestem okej, taki jaki jestem. Czyli tracimy właśnie to poczucie wartości. To nasze poczucie wartości nigdy tak naprawdę nie ma szansy się rozwinąć, takie zdrowe właśnie ego. Wtedy jest to zdrowe ego, które się wtedy właśnie rozwija.
Tylko jeżeli to dziecko właśnie miało oparcie, jeżeli miało całkowitą akceptację, którą rodzice jako pierwsi powinni mu dać, pokazać. I tam już to jest u źródełka, w korzeni, to już tam jest zaburzone. I dlatego później my idziemy z taką wątpliwością naszego ja, jestestwa. Wchodzimy właśnie z czymś takim w dorosłe życie i wątpimy i szukamy tego potwierdzenia. Hej, ty mi powiedz, czy ja jestem okej? Czy jak ja się złoszczę, to ja jestem okej? Czy jeżeli ja tutaj pomyliłem się i popełniłem pomyłkę, to nadal jestem okej? Szukamy właśnie tego potwierdzenia. Tak to się właśnie później wyraża w naszym życiu. Opieramy się na innych, wątpimy w siebie i czego też często wtedy szukamy? No, autorytetów, które nam powiedzą, jak żyć, co robić w życiu, jak się zachowywać, jakie wybory podejmować. Od najprostszych, najmniejszych do najbardziej takich poważnych, tak? Potrzebujemy wtedy dalej tego kogoś większego, mądrzejszego od nas, który nas będzie prowadził za rączkę przez życie. Także zobaczcie, jaki to ma wpływ, jak to się tam głęboko zaczyna wcześnie i jak to się później za nami ciągnie. Ciągnie latami, dopóki my nie wybierzemy, nie zdecydujemy, żeby coś z tym zrobić, żeby to przerwać. Dlatego właśnie ja uważam, że taka nie lubię tego słowa, bo to jest takie bardzo mechaniczne słowo, ta praca ze sobą, tak? Na pewno nie praca nad sobą, bo to jest takie kolejne tworzenie sobie bicza na siebie, czyli robimy sobie wtedy to samo, co rodzice robili nam w dzieciństwie, ale taka praca ze sobą, dlatego właśnie uważam, że to jest najcenniejsza, najbardziej wartościowa rzecz, którą można sobie dać. Bo to jest coś, co my w sobie odbudowujemy, <laughs> pomyliłam się, odbudowujemy i to jest taki fundament, którego nic, nic go nie ruszy. Jak później my już zbudujemy taki zdrowy właśnie, taką zdrową bazę, to jesteśmy naprawdę nie do ruszenia. Nie da się nami manipulować, ciężko jest nas okłamać, ponieważ wiemy, jak wyczuć manipulację, ponieważ nasza intuicja też się budzi. Więc po prostu czujemy, znamy to.
Tak? Wiemy, kiedy ktoś próbuje nas omamić, zaszantażować. Wiemy, kiedy ktoś nam wbija poczucie winy albo próbuje nas na litość brać. Dlatego właśnie to jest tak cenne. Nie tylko z tego powodu, bo to już to są takie po prostu, jakby to powiedzieć, narzędzia, które zyskujemy, tak? Na całe życie, ale przede wszystkim my wracamy do siebie, my wreszcie możemy siebie wyrażać w pełni, możemy cieszyć się życiem. Po prostu cieszyć się życiem, dzielić się sobą z innymi osobami. I jasne, że się pojawiają jeszcze czasem lęki, pojawia się czasem wątpliwość, ale wtedy już wiemy, gdzie sięgać, gdzie znowu mamy się zwrócić do siebie i siebie zapytać. A co ja czuję na ten temat? Ja Jadwiga, ty Katarzyna, ty Zosia, ty Tomku, tak, ty Marzeno i tak dalej. Co ty czujesz na ten temat? Jakbyś ty miała zapytać siebie, położyć rękę na sercu, zapytać siebie, co ja czuję na ten temat, co ja na ten temat uważam. I tam poczekać, bo tam odpowiedzi przyjdą. Bo są w nas. Wszystkie odpowiedzi są w nas. Tylko nas błędnie nauczono, zmanipulowano tak naprawdę, żebyśmy szukali zawsze poza sobą, na zewnątrz. A to jest zgubne. Zgubne, bo tam właśnie możemy jedynie właśnie liczyć na jakieś autorytety, jakieś ewentualnie dobrych ludzi albo nauczycieli, którzy nam coś podpowiedzą, ale na ile to jest potem zgodne z nami, tak? Zgodne z tym, co my tak naprawdę chcemy zrobić w życiu. Mamy działać w zgodzie ze sobą, czyli właśnie słuchać siebie. I tam to się zaczyna od pracy z wewnętrznym dzieckiem i nad uwolnieniem już od tych wszystkich ograniczeń tej małej istotki, która czeka na nas. No i myślę, że z tym Was dzisiaj zostawię. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do zobaczenia. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa.